Dziś Dzień Wszystkich Świętych. Przez cmentarze w całej Polsce przetacza się obecnie potok ludzi. Mimo że tak naprawdę i zgodnie z tradycją, to dopiero jutro powinno się odwiedzać groby zmarłych. W końcu, jak sama nazwa wskazuje, drugiego listopada Święto Zmarłych, pierwszego listopada Wszystkich Świętych. Mimo wszystko nie każdy wie, że z cmentarzem wiąże się wiele przesądów. Już nasi przodkowie przestrzegali przed zachowaniami, które mogą sprowadzić na nas mnóstwo nieszczęść. Dlatego też w trosce o wasze bezpieczeństwo w dzisiejszym odcinku zebrałem dla was listę dziesięciu rzeczy, o których nie wiedzieliście, że nie powinniście robić na cmentarzu. Numer dziesięć. Wybierając się na cmentarz, absolutnie nie powinniście zakładać nowych butów. Jeden z cmentarnych przesądów mówi bowiem, że tego typu zachowaniem możecie sprowadzić na siebie rychłą śmierć. Niestety Wielka Księga Przesądów nie precyzuje, jak miałaby ona wyglądać. Faktem jest jednak, że widząc swoje nowe najeczki w cmentarnym błocie, naprawdę można zejść na zawał. Numer dziewięć. Inny z przesądów mówi, aby zapalając znicze pod żadnym pozorem nie używać do tego zapalniczki, z której korzysta się na co dzień. Według wierzeń takie zachowanie może ściągnąć na was nieszczęście, chorobę, a nawet widmo śmierci. Dlatego dla własnego bezpieczeństwa warto mieć specjalną zapalniczkę lub zapałki służące tylko do zapalania zniczy. Przy czym trzeba też pamiętać, aby nie nosić ich przy sobie codziennie, a jedynie kiedy faktycznie wybieramy się na groby. Numer osiem. Ale tego na groby też nie bierzcie zbyt dosłownie. Wchodzenie na groby, siadanie na nich, czy nawet przechodzenie przez nie przynosić ma strasznego pecha. Szczególnie jeśli oczekujecie dziecka. Według dawnych wierzeń, jeśli kobieta w ciąży przejdzie po grobie, nawet by poprawić znicz lub kwiatek, gniew nieboszczyków może sprowadzić na nią, jak również na jej dziecko, choroby stóp. Numer siedem. Nigdy, przenigdy nie używajcie płyt nagrobnych czy innych fragmentów grobu do celów budowlanych. Niektórzy, aby się nie zmarnowały, wykładają z nich na przykład alejki albo schody. Inni w ogóle wynoszą je z cmentarza, nie mając pojęcia, jakie nieszczęście na siebie ściągają. I nie tylko na siebie, ale również budowniczego, jak i osoby, które z danej budowli będą korzystać. Otóż wierzy się, że konstrukcję wzniesioną ze szczątek cudzego grobu czeka szybkie zniszczenie. Jeśli koniecznie chcecie pozbyć się starych płyt, donic czy innych elementów, możecie oddać je grabarzowi. Tak jak elektryka prąd nie tyka, tak najwyraźniej grabarza grób nie zraża. W sumie nie zdziwiłbym się, gdyby przesąd ten wymyślili sami grabarze, aby przestraszeni ludzie znosili im za darmo cenne marmurowe płyty. Numer sześć. Jeśli myśleliście o randce na cmentarzu, lepiej wybijcie to sobie z głowy. Tak, wiem, cmentarze podczas Wszystkich Świętych, szczególnie nocą, wyglądają wprost magicznie i nie trudno, aby niewinne odwiedziny na grobie babci przerodziły się w pierwszy pocałunek. Jednak według przesądu związek, który zrodził się wśród grobów, będzie pełen trudów, bólu i cierpienia, za to wolny od potomstwa. Stronić powinniście nie tylko przed randkami, ale i przed romantycznymi wyznaniami.
Niezadowoleni zmarli, szczególnie ci, którzy za życia byli samotni, nie będą mieć żadnego oporu, aby zgotować wam ten sam los. Numer pięć. To, co ozdabia groby naszych bliskich i to, co rośnie na cmentarzu, powinno już tam pozostać. Zabierając z grobu kwiaty, czy nawet zbierając z ziemi żołędzie lub kasztany i zabierając je ze sobą do domu, możecie przy okazji sprowadzić potępioną duszę, która zgubiła drogę do czyśćca i której już nie tak łatwo będzie się wam pozbyć. Przesąd ponadto mówi, że kwiaty zabrane zmarłemu z grobu wkrótce wyrosną ponownie, ale już na waszym własnym. Numer cztery. Według innego znanego przesądu nie powinno się też zabierać z grobów epitafiów, napisów czy zdjęć mających upamiętniać zmarłych. Ponoć grozi to pechem i utratą pamięci. Nie należy również kolekcjonować wstęg ze stroików czy wiązanek, inaczej już niedługo to was będzie trzeba żegnać. Najrozsądniejszym rozwiązaniem jest włożenie ich, jak dawniej, pod płytę nagrobka. Numer trzy. Nieszczęście może ściągnąć na was nie tylko chodzenie, siadanie czy opieranie się o nagrobki, ale i niepotrzebne ich dotykanie. Wyjątkiem są sytuacje, kiedy je sprzątacie lub kładziecie na nich znicze albo świeże kwiaty. Już samo otarcie się nogą o kamień nagrobny, na przykład przechodząc między grobami, może skończyć się dla was bardzo źle. Numer dwa. Mówiłem, że pocałunki i inne czułości na cmentarzu mogą zamienić wasze życie w piekło. Jednak z dystansem też nie należy przesadzać. Jak mawiały nasze babki oraz ciotki, na cmentarzu, szczególnie podczas uroczystości pogrzebowych, żałobnicy powinni trzymać się możliwie blisko siebie. Tworząc przerwy, odłączając się od grupy, możecie sprawić, że zmarła osoba pociągnie was za sobą. Numer jeden. Kwiaty zabierane na cmentarz powinny być na cmentarz. Nie może to być na przykład bukiet ślubny czy kwiaty otrzymane na Dzień Nauczyciela. No i w drugą stronę, typowo cmentarne rośliny takie jak kalie czy chryzantemy powinny być używane wyłącznie do upamiętniania zmarłych. Dawanie ich komuś w prezencie na ślub czy urodziny może zwiastować ogromne nieszczęście. Okej, tym ogromnym jak Janusz z Jabłonnej akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!